Dobra. Wyszło ich 31. Wyszło ich 31. Sosik pachnie fenomenalnie. Prawda, Karina? Ładnie?
Święta prawda.
No, my obydwoje brudni. Bo pracowaliśmy, nie?
Datę zielony może się.
Teraz tylko usmażyć to i na koniec jeszcze saltimbocca. Dobra, smażą nam się sosik. Później zatopimy je w sosie. Tutaj już się część usmażyła. I teraz tak, Karinka. Bierz sobie.
Próbuj.
Tak, próbuj. Zobaczmy przede wszystkim.
Ale soczyste.
Oho, fajnie. Soczyste. Usmażone, ale nie surowe, ale soczyste. Jak? Ale nie są za mało słone?
Nie, ale spróbuj sam.
Patrzcie. Soczyste.
Soczyste, a na wierzchu chrupiące.
W punkt, jeżeli chodzi o słoność, nie? Dobra, bo mi się tutaj palą. Ale są przepyszne. Tutaj Karina się cieszy, bo zostały takie nieładne. To oczywiście pójdą do zjedzenia. A tak wygląda finalny efekt. Patrzcie. Widzicie? I to, tak delikatnie chcę. Tylko o. I kurde. O, widzicie? I to właśnie jest to. Takie właśnie kulki oblepione sosem. I takie coś podamy gościom. Jak?
No, no, przepyszne.
<laughs> Daj jeszcze. Jedyne, czego żałuję, to to, że kamera nie oddaje zapachu. Tutaj po prostu tak czuć tymi grzybami leśnymi. I teraz tak, powiecie, że jest dosyć sporo tych grzybów, ale pamiętajcie, że ryż pęcznieje. I co teraz do nas należy? Teraz podlewamy sobie bulionem warzywnym z dodatkiem wody z gotowania się, znaczy z parzenia grzybów. Ryż napęcznieje i wtedy nam się pięknie proporcja, że tak powiem, domknie. Nie? O. I teraz musimy dać trochę prywatności temu daniu, żeby wszystko pięknie się domknęło. A jak focaccia? Focaccia rośnie.
Tak jak mówiłem, widzicie już, że ryż trochę napęczniał i już ta proporcja zaczyna się nam wyrównywać, prawda? Przed chwilą były same grzyby, a teraz już powoli widać, że jest ryż. Ale to jeszcze nie to. Jeszcze musimy sobie <clears throat> podlewać wodą. O. I tak do skutku, aż ryż będzie al dente. Ryż jest bardzo mocno al dente, ale trzeba pamiętać, że ryż sam z siebie dochodzi, nie? Dlatego ja już to wyłączam i zakańczam, bo on sam z siebie dojdzie, żeby na wydarzenie nie był rozgotowany. Teraz tak, tutaj parmigiano reggiano 30-miesięczny i burro, czyli że masło. I teraz to wszystko musimy sobie po prostu ładnie wymieszać. A na koniec korekcja słoności, czy będzie odpowiednio. Ale ja już wiem po pierwszym jakby spróbowaniu, że to jest po prostu przepyszne. I myślę, że to będzie też hit tego wieczoru, ponieważ po prostu jest to pyszne. Po korekcji smaku, że tak powiem, więcej masła, więcej parmigiano reggiano. No i proszę, spróbuj. Jak? No.
Pycha. Niebo w gębie.
Ale i teraz szybko pakujemy do pojemniku, żeby zatrzymać proces gotowania się ryżu. Ponieważ ten ryż potrzebny jeszcze
On będzie odgrzewany już.
tak, będzie jeszcze odgrzewany i on nam jeszcze dojdzie. A tutaj jest osoba, która nam pomogła.
A wina jeszcze nie trochę?
Nie, wina już nie. A osób, które oczywiście jeszcze nie wiedzą, bo zaczęliście do mnie pisać, nie wszyscy wiedzą. Mamy TikToka, Instagrama i YouTube'a, na którym gotuję, bo niektórzy o tym nie wiedzą. Kuchnia Karkam, Karkam. Później jak ktoś nie będzie mógł znaleźć, to proszę do mnie napisać w wiadomości prywatnej, podeślę linka. Słuchajcie, otóż proszę bardzo, guanciale. Dali nam przede wszystkim Flomaro, dało nam 600, a prosiliśmy o 500 gram, czyli że fajnie, że dali na górkę. Ale przede wszystkim, co jest bardzo ważne, patrzcie, że pięknie widać strukturę tego pieprzu, co jest ważne, czasami guanciale jest gorszej jakości. Po czym widać, że jest gorszej jakości? Właśnie po tym, że jest takie zapieczone, ten pieprz, znaczy, że było po prostu źle przechowywane. A tutaj widzimy, że jest piękna struktura, tak, piękna struktura pieprzu. Guanciale jest bardzo dobrej jakości. Uwielbiam właśnie operować na tego rodzaju guanciale. No a oczywiście jesteśmy już w domu, się rozpakowujemy.
Która bardzo tak pilnie, bo wiem, że jeszcze tam odznają.
No i generalnie tak wyszło. Niestety jest bałagan, Niestety jest bałagan, ale no cóż, gotowało się, nie? Ale udało się. Jezus Maria, wreszcie się udało. Wszystko niesamowicie wyszło. Smakowało, naprawdę. Udało się.